Normalnie jak vlog.
No. To że ja muszę grzywkę poprawić, bo gwiazdą będę. <laughs>
Witamy. Nowe wyzwanie. Dzisiaj musimy odświeżyć, znaczy dzisiaj musimy odmalować klatkę schodową w domku jednorodzinnym. Takie oto poręcze, jak już widzicie, już tutaj są zdemontowane. Powoli już zacząłem. No, tak trochę przerąbane. Tu na przykład mamy bardzo mały odstęp pomiędzy stopniami, żeby wymalować. No i są dwie opcje, albo obkleić, albo zdjąć stopnie. Stopni zdejmował nie będę, bo tu ludzie mieszkają. Muszę jakieś ekstra deski załatwiać, żeby nikt na dół nie spadł. Takim sposobem też to zrobimy i to będzie raczej najmniejszy problem. No i pójdzie nam najszybciej. <clears throat> No tak, idzie dalej. Tu jak już mówiłem, zacząłem. Tu widzicie taką fajną drabinkę, mam takiego pajączka, że każdą nogę możemy sobie dostosować do potrzeby. Widzicie? Wyżej, niżej. W miarę dobry sprzęt. Tylko mój jeden mankament. Ciężki jest. No i tu taki kolor przyjdzie. Dużo ciemniejszy jak był. Dlatego to miejsce już wymalowałem, bo tą drabinę muszę stąd wziąć. Inaczej nie mam miejsca. No i co? I będziemy zabezpieczać schody. Także na razie tą drabinę trzeba stąd usunąć. Wszystko fajnie, wszystko super. Tylko mówię, ciężka jest. A samemu to wiecie. <clears throat> Także tu robimy coś takiego. Kręcimy motylka. Idziemy to w górę. Tu też. Tomek dzisiaj na innej budowie, Sandra też. Ale Tomek powinien później dojechać. Dlatego ja póki co przygotuję znaczną, znaczy mam nadzieję, że przygotuję wszystko pod malowanie, tak widzicie u góry już. Oh my. No i co, tu trzeba wszystkim uważać, żeby stopnie są nowe. W zeszłym miesiącu zamontowane. Nie no, trochę dłużej, 2-3 miesiące, coś takiego. No ale mimo to są nowe, więc byłoby głupie, jakby teraz było porysowane od tej drabiny, dlatego wszystko powoli. O, delikatnie, delikatnie.
Teraz tak, teraz czy ta drabina mi tu na wysokość wejdzie? Powinna. Pod skosem chociaż tutaj delikatnie. No dobra. No. To teraz co? Obkleimy schody folią. Tak jak mówiłem, te gniazdka, łączniki zawsze ściągam. Tych lampek mam nie ściągać, tej lampy mam też nie ściągać. Jedyne, co mogę zrobić, żeby sobie troszeczkę polepszyć, to delikatnie wyjąć, jak pójdzie. O. Tak. No i obkleić. Najprościej, najszybciej dla malarza. Wiadomo, jak jest elektryk na pokładzie. Mam kolegę, ale kolega jeszcze na chorobowym. Pracujemy razem. Jak jest elektryk na budowie i malarz, no to wiadomo, że wszystko elektryczne jest zdemontowane. No a powiedzmy, że malarzowi to wystarczy tylko kleić. Nie musimy z prądem grzebać, nie? Tak, to pójdzie w miarę szybko. No i teraz tak, farbę mam dobrą. I spróbuję zrobić tak zwane tutaj sobie cięcie. Zejdę, bo tu już myszką małą wałkiem nie wjadę, nie ma opcji. Także dotąd wymalujemy jakoś ładnie. No zobaczymy, pokombinujemy. Gdyby klient wyjechał na urlop, to by nie było problemu. Bym zdemontował co drugi stopień i jakoś bym to podziałał, nie? No ale oni tu przychodzą zaraz po pracy, więc dzieci w domu. Wiecie, no nie, to by było mi za bardzo. A z kolei znowu jakieś tam prowizoryczne deski stawiać. Też by można było oczywiście, ale to się musi też kalkulować. To nie może być tak, że 4 dni będzie demontaż tych schodów. Montaż sztuczny, prowizoryczny, później malowanie, później znowu to samo cudowanie. Nie no dobra, w końcu poradzimy sobie w ten sposób, uważam. No i teraz tak myślę, jak będę sobie malował, to sobie zrobię tutaj cięcie. Dokładnie ze schodkami zawsze. Powinno się to udać. Mam taką nadzieję. No to standardowo zaczniemy, bo to... Jezu, jak to gorąco, mówię wam. Zaczniemy od zabezpieczenia schodów. Folia będzie najszybciej, najprościej, bo... O Boże, jak ja lubię takie roboty. Mówię wam. No, ale co? No, trzeba się później tylko uważać, żeby się nie zabić. No i jak już mówiłem, mieszkańcy będą, więc kurczę, nie może tego tak zbytnio na stałe zrobić, czyli dzisiaj po pracy, po skończonej dniówce, no trzeba wszystko zrobić tak, żeby oni się też nie zabili, więc jakoś wszystko z głową na razie. No, z tej drabiny ma tak wszystko mniej więcej podocinane. No dobra, to zaczynamy zabezpieczenie. Nie no, mam nadzieję, mówię, jak będę malował, to widzicie, tutaj żadnym wałkiem nie dojdę. Dotąd zapędzelkujemy. Gdzieś zawsze schodzą schody i mam nadzieję, że jak uderzymy od dołu, to to nam się jakoś tak ładnie wyrówna. Mam nadzieję, farba jest dobra. No, ale okaże się, nie? Malujemy z reguły dwa razy, więc nie powinien być jakiś tam większy problem z tym. No ale to nigdy, nigdy nie wiadomo. Wyjdzie w praniu. No i jedyny minus takich klatek schodowych w domkach jednorodzinnych, że tu jest chyba ze 100 stopni. Chyba nie pływam. No ale dobra, zrobić trzeba, także zabezpieczam.
Pozdrawiam Sebastiana. Stały widz, nieliczny, ale stały. Dzięki za maile. Dzięki za maile, słowa otuchy. No ale tak, teraz pytałeś, czy właśnie w sumie mogę ci odpowiedzieć. Jak to jest być początkującym na YouTubie? Słuchaj, w tej branży kanałów jest mnóstwo. Wiadomo, są większe, które już chwilę siedzą na tym YouTubie. No i muszę ci powiedzieć, że no to nie jest łatwo. Wypromować filmik. Katastrofa. Słuchaj. Za reklamę, wiadomo, w Google trzeba zapłacić. No i to nie zawsze przynosi takie skutki, jakbyśmy chcieli. Na przykład nasze ostatnie filmiki to... Czego też tego nie rozumiem, ale dobra. Mamy 1200 abonentów. Słuchajcie, 1200 abonentów. Niby fajnie, nie? Fajnie. Coś się dzieje. Ale wyświetleń naszych filmików przykładowo jest 100, 120, 200, 200 wyświetleń. No i pytałeś, jak się z tym No nie jest dobrze, to takie coś to no nie działa, tak. Dlatego porobimy jeszcze może parę filmików. No i trudno, pewnie trzeba się albo zmienić content, albo zmienić plan na ten kanał, albo założyć inny kanał, albo w ogóle rozstać się z YouTube'em, bo to kosztuje za dużo pracy. Wiadomo, sama praca, później montaż. No i to się niestety nie kręci. I dodatkowo jeszcze YouTube wymyślił... Aha, właśnie, o to też pytałeś. Słuchaj, ci wszyscy początkowicze teraz mają dużo trudniej. Bo kiedyś wystarczyło mieć 10 tysięcy wyświetleń. Chodzi o cały kanał. Już można było sobie reklamę na YouTubie w swoim filmiku zapodać. No wiadomo, tam nie chodzi o pieniądze, bo te pieniądze są bardzo małe, ale chodzi o to, że na takich reklamach zarabia też sam YouTube, więc YouTube automatycznie pchał te filmiki dalej. Teraz, żeby sobie taką reklamę móc zamieścić na swoich filmikach, musimy mieć 1000 subskrybentów. Pierwszy warunek, a drugi warunek, nasz kanał musi być oglądany przez 4000 godzin. Dopiero wtedy, jak oni nas zweryfikują, czy jeszcze pasujemy do tematu, możemy ewentualnie zamieścić sobie filmik, reklamę w naszym filmiku. Więc taki youtuber, że tak się wyrażę, jak ja, mam ile? 20? 20 filmików? No 20 będzie. No i co tam mam? 1500 godzin czy 1300? Jeżeli moje filmiki osiągają 200 wyświetleń, no to jak im cudem to ma iść dalej. Mówię, są jakieś tam możliwości, trzeba zapłacić. No to jest branża wykończeniowa, to tam, wiecie, cudów nie ma, to też potrzebuje swojego, znaczy swój typ odbiorców, prawda? To nie jest kanał dla każdego, nie każdy lubi oglądać, nie każdy ma to ochotę, sobie zdajemy z tego sprawę. No ale trochę to takie, wiecie, drażniące, robisz coś. Dlatego mówię, czy skończę wam myśl. Pracujesz tutaj, przychodzisz do domu, składasz filmik, co nieraz zajmuje prawie jeszcze raz tyle, co cała praca tutaj.
No i przychodzi taki lakier szarowania, patrzę 200 wyświetleń. No także na to się musicie nastawić. Początkujący youtuberzy. No chyba że jakiś inny, wiecie, inny content. Nie mówię, że nie, teraz mówię typowo to o moim kanale. Nie, nie, to no, słuchajcie, to sprawia przyjemność takie coś, to nie mówię, że nie, taki filmik i w ogóle to jest wszystko fajne, tylko że to, no to nie idzie. Jesteśmy dużo, dużo za późno. Tych kanałów jest bardzo dużo. Konkurencja wszechogromna. I raczej wątpię, że cokolwiek się uda zwiększyć w tym kanale, ponieważ no już jest przepych straszny i ile można oglądać. Nie? Ja to rozumiem. Ile można oglądać, że się odnawia. Ale póki co robimy to na razie, robimy to dla nas samych. Rodzina sobie popatrzy, znajomi, potencjalni klienci przyszli, bo zawsze możemy tą stronę polecić, jakość naszej usługi. To pod tym względem tak, jak najbardziej. No ale pod względem jakikolwiek tam innym, YouTube'owym, tak jak wy myślicie, to nie. Niestety nie. No dobra. Życie. Jeśli będzie taki bardziej gadany, mam czas. Obklejając schody. W odpowiedzi na kolejne maile. Tak, a wiecie, co jest fenomenem? Że wyświetleń mamy, mówię, bardzo mało. Komentarzy prawie zero. Ale dostajemy maile. Dziwne. Znaczy fajne, miłe. Dzięki bardzo. Tym wszystkim. Tych maili też nie ma za dużo. No ale są. Więc spoko, dzięki. No jak widzicie, jeszcze się nie poddaliśmy. No ale może niedługo.
No, tak teraz ogólnie trochę tak o nas. To nie wiem, czy zauważyliście, czy było to dość widoczne, jeżeli chodzi o nasze filmiki. My pracujemy na terenie Niemiec. Tak. Niemcy. Poziom wykonania usługi musi być dobry, nie? Bo inaczej... O, to na przykład nie było klejone w ogóle. A czemu to? Jak się pracuje w Niemczech? Okej. Pracuje się dobrze. Tylko Niemcy też już swój standard mają, nie? To nie można... I to działa podobnie jak w Polsce, także żadnych mitów tam nie słuchajcie. Jak firma jest dobra, no to istnieje coś takiego jak ustna propaganda. I tak to również działa. Jeżeli chodzi o klientów prywatnych, to nie mam jakichś tam... To Niemcy pod tym względem są, można powiedzieć, nawet wierniejsi jak my. Te początki były jakie były, nie wiadomo. Niełatwe. Przyjeżdża człowiek do obcego kraju, bla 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 bla. Konkurencja przeogromna. Jak na YouTube teraz. <laughs> Ale ktoś mądry powiedział. Miał rację. Dobra robota, znaczy dobrze wykonana robota, praca w sensie obroni się sama. No i na tym ogólnie bazujemy. Żeby to się wszystko obroniło i zostało polecone dalej. Tak właśnie gadam o to, żeby się broniło, a oklejam, a nie wyciągam. No nie wyciągam, bo z prądem jako malarz zasadniczo do czynienia nie mam. Nawet nie chcę mieć. Mówię, współpracuję zawsze z kolegą, który się na tym zna, jest na chorobowym. Gdyby on był, byłoby na pewno wszystko zdemontowane. Kiedy jestem ja, to będzie obklejone.
No dobra, to póki co, to obklejam dalej. No. I teraz zostało jeszcze schody do piwnicy, ta sama robota. A tu sobie poczekam na Tomka. Ja zacznę malować, mam dwa piętra. Tak jak mówię, będę próbował urwać, znaczy uciąć pod każdym stopniem. Równolegle gdzieś tutaj. Powinno być ok. I tak będzie malowane dwa razy, więc nie ma tragedii. Jak Tomek przyjdzie, będziemy obklejać to. Wtedy powinno pójść dużo szybciej. No tak to myślę. Czy tak będzie, to się okaże w praniu. Dobra, to jeszcze dam materiał. U góry dam materiał. Trzeba obkleić poręcz. Nie tak by było.
To na razie. Subskrypcja, łapki, komentarze. Wiecie, co zrobić.
Tak jest. Byłoby w końcu miło. Trzymajcie się. Ciao.